Zacznijmy od tych liczb. 694 gwiazdki, 117 złotych, 155 srebrnych i 432 brązowe. Nie za dużo tych gwiazdek?
To jest pytanie, kto spełnił wymogi formalno-prawne. I te podmioty, a zaraz opowiem Państwu i przypomnę, ile tak naprawdę podmiotów chciało uzyskać te gwiazdki, bo było ich dokładnie 1094, które rzeczywiście złożyły swoje wnioski i stwierdziły: ok, sprawdzamy się z kryteriami, chcemy sprawdzić, czy spełniamy wszystkie kryteria i czy ta gwiazdka może być nasza. Więc rzeczywiście sporo na drodze tych kilku dobrych miesięcy, sporo tych wniosków odpadło z różnych przyczyn. Natomiast to 694 to rzeczywiście są te podmioty, które zgodnie z opinią Komisji Weryfikacyjnej i Odwoławczej spełniły wszystkie kryteria formalno-prawne naszej certyfikacji. Czy dużo? Zobaczymy.